Cześć, tu Daria z Laboratorium Papieru. Pamiętacie, jak Wam pokazywałam album z kolekcji actionowych właśnie yy, taki górski, podróżniczy górski? No to z tych samych papierów wykonałam drugi album. Yy, ten robiłam typowo pod zdjęcia, więc on już jest wypełniony zdjęciami, zobaczycie go w całości. I jest to album, który ma wymiary dziewiętnaście i pół na dwadzieścia sześć i grzbiet ma siedem i pół centymetra. On jest, tylko ma grzbiet oklejony tym zamszem, czy tam welurem. Natomiast tutaj jest obłożony papierem. Na grzbiecie jest napis. To są chyba wykrojniki. Nie pamiętam, skąd te wykrojniki akurat. Na pewno musiałam dorabiać ten, ten dziobek do nazwy. I to generalnie wygląda tak. Tutaj mamy wstążkę typu gnieciuch. A nawet nie, to jest ta vintage wstążka. I otwieramy. I na okładce mam kieszeń. W kieszeni mam wszystkie... O, tu mam akurat spis materiałów, które użyłam. Tutaj mam jakiś opis. Tutaj mam... Yy, tu mam akurat yy, te stempelki, które tam sobie porobiłam w środku. Możliwe, że je jeszcze gdzieś tu wkleję. Tutaj mam bilety. I tu chyba też są bilety wstępu. Że tutaj mam wszystkie rzeczy, które dotyczą wstępu. Tu mam opis. Te, jak to się nazywa? Te formatki to jest wykrojnik i stempel z Elizabeth Craft Design. Bardzo lubię ich używać, dokładać, bo fajnie można tym pisać. No i pierwsza strona to jest wodospad pionowy, zamykany na sznureczek woskowany. I tak to wygląda. Ja tutaj te papiery dodatkowo wzbogacałam stemplami i to są odbite z archiwalem w kolorze Grand Espresso, jeżeli dobrze pamiętam. I to są stempelki, oj, różne, różniste, więc jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, jakie konkretnie, to musicie się udać do mojego bloga. Tam pod filmem będzie link. Tam są opisane, powinny być opisane, o ile nie zapomnę. Postaram się nie. Tam będą opisane, których konkretnie użyłam. Oprócz tego mamy naklejki z AliExpress, mamy yy, taśmy washi z Actiona. Druga strona, tutaj jest zamykanie na sznureczek.
I tutaj mamy taką klapeczkę. Tutaj obróciłam zdjęcie, bo było praktycznie całe, to były osoby. Tutaj mamy wodospad w tą stronę. Takie klapeczki. Zamykamy. Następna strona to jest zamknięcie na gumeczkę. Natomiast z tymi gumeczkami to jest tak, bym powiedziała, różnie, bo yy, szczególnie te w Actionie, co się je kupuje, one są strasznie słabej jakości i potem się bardzo wyciągają, więc myślę, że albo trzeba je mocniej naciągnąć po prostu, żeby jak się rozciągną, to żeby nie były takie, no takie niefajne, albo po prostu z jakiejś lepszej, z lepszego miejsca mieć po prostu te, te gumeczki. No i tu są ćwieki takie małe, nity. Tu jest ćwiek i ćwiek, nie wiem, z jakiegoś zestawu, chyba z AliExpress też. Otwieramy i też kolejne miejsce na zdjęcia. I to, co tutaj jest dla mnie istotne, to to, że bardzo mi zależało na tym, żeby cały użyć ten papier, ten jeden, więc go przecięłam i dodałam tutaj po prostu drugi kawałek papieru i go wzięłam, połączyłam z stempelkami i właśnie tymi taśmami washi, więc w ogóle się nie rzuca w oczy, że to jest łączenie z dwóch różnych papierów. Idziemy dalej. Tutaj zrobiłam dokładnie to samo. Też mi zależało na tym, żeby to była jedna całość, więc tutaj jest dołączony inny kawałek. Z drugiej strony to fajnie wygląda, bo tutaj mogłam sobie inne ozdoby dać. Tutaj wykorzystałam taki pasek papieru, pod, z którego zrobiłam kieszeń. Dołożyłam też element z kolekcji. I tutaj mam kieszeń, w której mam jedno zdjęcie, drugie zdjęcie na macie, plus mam taką książeczkę zawiązywaną na sznureczek i wklejone dwa zdjęcia do środka. Czekajcie, bo sobie to zawiążę z powrotem od razu. I włożymy. Ok. Następna strona to jedno zdjęcie poziome, plus tutaj są dwie, dwa miejsca na zdjęcia na macie. Tutaj przez to, że cięłam ten papier, to te kieszonki są troszkę chude, ale jako że jest to mój album, to mi to w ogóle nie przeszkadza. No i opisy też robiłam na, na zdjęciach. Tu sobie pisałam czarnym cienkopisem, o ile się nie mylę. Tutaj ten yy, spinacz to jest wykrojnik, ale całkiem nieźle się trzyma. Chyba z trzech, z trzech musiałam połączyć, żeby on był taki dosyć sztywny, żeby się od razu nie urwał. Tutaj w kieszeniach mamy miejsca jeszcze dodatkowe, takie kieszenie, ale właściwie one mi nie były potrzebne, więc są puste.
I następna strona, to jest tylko klapeczka jedna i tutaj jest opis, co tu się danego, co tu się wydarzyło w tym konkretnym miejscu. Wspominałam Wam w którymś z filmików, że zazwyczaj opisuję historię danego miejsca, że nie mam potrzeby opisywać uczuć na ten temat, natomiast tu w tym albumie miałam taką potrzebę po prostu i chyba w dwóch czy trzech miejscach taki jest kotek. Co byś Ty chciała? Co byś chciała? Idź sobie. Tu mamy zawiązywane na wstążeczkę, znowu kolejne miejsca na zdjęcia. Zawiązujemy. Następnie tutaj jest belly band z miejscem na zdjęcie dodatkowe dwa. Tutaj jest właśnie kolejny opis i tutaj jest dodatkowa mata ze zdjęciem. I tutaj jest, w związku z tym, że zrobiłam tylko jeden magnes, to troszkę się to obkręca, bo jak ten album stoi, on jest ściśnięty z innymi albumami, to jednak troszkę się tu wygięło. Ale jak to sobie jeszcze podklejam, to powinno się trzymać, albo po prostu muszę zluzować na tej półce z albumami, bo po prostu jest ich dużo i, i trochę już tam na siłę je wrzucam. Natomiast y, uwielbiam je oglądać, uwielbiam do nich wracać. Y, albumy takie są całkowicie inne niż takie kupne, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to polecam. No i otwieramy tutaj na magnes i kolejne miejsca na zdjęcia. Nie wiem, czy zauważyliście, ja bardzo dużo robię takich wodospadów, bo uważam, że to jest bardzo fajna opcja na to, żeby... O, widzicie, jakie fajna skała? To jest bardzo fajna opcja, żeby umieścić dużo zdjęć. Na przykład ja, ja lubię robić dużo zdjęć z jednego miejsca, ale kilku osób na przykład. I to fajnie wygląda potem w takim wodospadzie. I tu jeszcze na końcu mamy taką dodatkową kieszeń na magnes, gdzie tutaj mam dodatkowe foldery, które wzięliśmy właśnie w tym Adrspachu, żeby, żeby mieć je tu w tym miejscu i żeby nie wypadały, więc zrobiłam taką, o, i one mi tu w ogóle nie wypadają stąd. I to by było na tyle z tego albumu. Ten mi się bardzo podoba, jestem z niego bardzo zadowolona.
Ciekawa jestem, co Wy o nim myślicie. To jest jeden z tych albumów, do których lubię bardzo wracać. I powiem Wam, że mam ich kilka takich, do których częściej niż rzadziej zaglądam, bo są albumy, które porobiłam. Podobają mi się, nie powiem, że nie, natomiast mam do nich taki trochę stosunek, że mogłabym to zrobić lepiej. Natomiast ten nie wiem, czy się dało zrobić lepiej. Tak jak mam być tak szczera sama ze sobą, to chyba bym go drugi raz nie zrobiła lepiej. Tak mi się wydaje. Dobra, to widzimy się w następnym. Pa, pa!